Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów dla Was skomentuję Puchar Świata. Będę Wam opowiadał o tym niedzielnym konkursie w Willingen, ale także będę Wam opowiadał o Pucharze Kontynentalnym, o FIS Cupie. Zacznę od zawodników światowej czołówki, potem będzie o Polakach, no i o dalszych zawodach tych z drugiej ligi. Ok, zaczynam od dzisiejszego konkursu w Willingen. Mieliśmy do czynienia z niesamowitym konkursem. Tak jak ten sobotni rozczarował, to ten niedzielny wynagrodził nam ten poprzedni dzień, no bo mieliśmy dalekie loty Tschofeniga i także Forfanga. Powiem Wam, że szkoda mi jest tego podopiecznego Breivika, bo no nie może zwyciężyć po raz kolejny, po raz czwarty, drugi nie wygrał, w sobotę był czwarty, no ale czasem tak bywa w sporcie, że jeden zawodnik jest lepszy, a on trafił na fenomenalnego Tschofeniga, który wygrał kolejny raz dublet, pierwszy w karierze w Niemczech, umocnił się na tej pozycji lidera Pucharu Świata, ma już ponad 200 punktów przewagi nad Hoerle. Kraft skoczył na trzecią pozycję w tej klasyfikacji generalnej, a Pius Paschke spadł na czwartą, bo zawiódł w tym konkursie, ale o tym, którzy rozczarowali, to, moi drodzy, później, no bo Forfang był dzisiaj drugi, wskakał fenomenalnie, trzeci Hoerle, czwarty Kraft, więc powoli Austriak wraca do formy. Gdy tutaj spoglądam na tą topową dziesiątkę, no to moi drodzy, Ortner piąty, Sundal szósty, siódmy Kobayashi, ósmy Lanišek i dziewiąty Granerud i Franz dziesiąty, czyli proszę bardzo, Kobayashi powoli się zaczyna budzić. No to już drugi weekend fenomenalny w wykonaniu japońskiego samuraja. Granerud, który będzie teraz robił sobie przerwę w Willingen, sobie przypomniał, że tutaj często zwyciężał i w drugiej serii zaatakował. Z 13. pozycji wskoczył do topowej dziesiątki. Starzy mistrzowie na te mistrzostwa, które będą niedługo, budzą się powoli. Kobayashi, Granerud, Kraft, no Hoerle razem z Tschofenigiem i Forfangiem w formie, więc jak widzicie, no będzie ciekawie, będzie taki pojedynek starych mistrzów z młodymi wilczkami. Tate Franz dzisiaj 10. zaatakował z 19 pozycji, wskoczył do topowej dziesiątki ten Amerykanin. Na pewno pewnie Jankesów cieszy to, że przed zbliżającymi się zawodami w Lake Placid Amerykanie tak skaczą dobrze, no bo jeszcze w sobotę Bickner dobrze skakał, choć ten konkurs mu niedzielny się nie udał. Gdy tutaj spoglądam na dalszą klasyfikację, Deschwanden 11. No Niemcy na pewno zawiedli, no bo Wellinger był 12, dopiero i Felix Raimund 15, a pozostali zawodnicy jak Paszke, Geiger przepadli, co na pewno jest pewnego rodzaju taką kompromitacją u siebie Niemców, no bo powoli, powoli zbliżają się Mistrzostwa Świata, a tam jest drobna panika, że po dobrym początku jest coraz gorzej. Jeżeli chodzi o Polaków, o podopiecznych Thurnbichlera, dzisiaj sytuacja wyglądała tak, że mieliśmy tylko dwóch zawodników w tej czołowej trzydziestce, bo Paweł Wąsek i Dawid Kubacki dobrze skakali, a tym razem Żyła, Wolny i również Zniszczoł kiepsko skakali. Można powiedzieć, że te kwalifikacje, które rano się odbyły, no były zapowiedzią tego, że to nie będzie dobry konkurs. Mnie cieszy to, że Dawid Kubacki po raz kolejny zdobył punkty, że to w sumie był udany weekend w jego wykonaniu. W sobotę był 14, a dzisiaj 22. Znów gorszy skok, no bo po pierwszej serii był 15, więc wydawało się, że zaatakuje. Niestety cały czas brakuje tej takiej powtarzalności. Jeżeli chodzi o Pawła Wąska, no to tutaj się wydawało, biorąc pod uwagę kwalifikacje, w których dobrze skakał, no i również pierwszą serię, gdzie był 9, tracił tylko 4 punkty do podium, to wydawało się, że ta niedziela znów będzie taka fenomenalna, że powtórzy jakby wynik z Oberstdorfu, ale w drugiej serii niestety nie skakał daleko, no i wylądował na 17 pozycji, więc w sumie ta niedziela dzisiaj w wykonaniu Polaków była taka sobie, ale za to można powiedzieć, że inni skoczkowie w innych pucharach Polacy w pewien sposób nam wynagrodzili jakby te gorsze skakanie w Willingen. No bo rano do nas napłynęła informacja, że w Fiskapie Kacper Tomasiak, moi drodzy, młody, utalentowany zawodnik, skoczek, który w przyszłości zastąpi tych naszych mistrzów, kiedyś będzie skakał w Pucharze Świata i miejmy nadzieję, że będzie kiedyś skakał tak jak Kubacki czy Stoch w swoich najlepszych czasach. Wyobraźcie sobie, że Tomasiak w Fiscupie zameldował się na trzeciej pozycji. Na podium był rano, ta informacja mnie uradowała. Następnie w Pucharze Kontynentalnym w Lillehammer znów wygrał Fettner, czyli ten weteran Austriak, ale wyobraźcie sobie, że Kot był na szóstej pozycji po podium sobotnim, więc powiedzmy sobie szczerze, to też jest dobry wynik weterana naszej kadry. No i Kacper Juroszek zajął 10. miejsce, również Stękała punktował, ale bardziej cieszą pozycję tych dwóch zawodników w topowej dziesiątce. Skład na Lake Placid już znamy dokładnie, a jeżeli chodzi o zawody w Sapporo, no to Tomasz Thurnbichler podkreślił, że będą pewnego rodzaju takie przetasowania. Właśnie Maciej Kot i Kacper Juroszek, którzy fenomenalnie skakali teraz w Lillehammer, dostaną właśnie szansę w Japonii, a również Kamil Stoch powróci do Pucharu Świata, no i w Japonii, tam gdzie zawsze skakał fenomenalnie, tam gdzie niedawno otarł się o podium, pamiętamy zeszły sezon, tam Kamil będzie miał jakby szansę wywalczenia miejsca na Mistrzostwa Świata. Właśnie Austriak powiedział o tym, że biorąc pod uwagę cały dorobek Kamila w karierze, on zasługuje na taką szansę, no bo trener polskiej kadry sprawia jakby sprawę jasno. Później po Sapporo już nie będzie takiej wewnętrznej rywalizacji w kadrze, żeby już skoczkowie mieli wolne głowy, żeby nie było takiego żadnego porównywania, żeby już było takie szlifowanie tej kadry na Mistrzostwa Świata. Więc jestem ciekaw, który z tych skoczków będzie odpoczywał, no bo wiemy, że Kot, Juroszek i również Kamil dostaną szansę w Japonii skakania. No pewnie Paweł Wąsek, który cały czas jest jakby w tej topowej formie, może Dawid Kubacki powinien dalej skakać, a na przykład taki Olek Zniszczoł, Wolny, może Żyła. Ci skoczkowie powinni może odpocząć i potrenować. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Może właśnie Olek Zniszczoł odpocznie, a to Paweł Wąsek. Ja no powiem wam, najlepiej to byłoby tak, gdyby no Maciej Kot w tym kolejnym konkursie Pucharu Świata, kiedy właśnie podopieczni Thurnbichlera będą skakać w Lake Placid, no bo jeszcze będzie się odbywał Kontynental, dobrze było, żeby Kot jakby wywalczył w kolejnym periodzie miejsce, no bo dlatego nie było jakby takich zmian w tej naszej drużynie na Stany Zjednoczone. Chodzi mi o to, że może Kot wywalczy już miejsce Żeby jednak więcej tych naszych skoczków skakało. Taki jest właśnie główny cel tego wszystkiego, więc jestem ciekaw, jak wy ogólnie oceniacie te zawody w Willingen. Powiem wam szczerze, że po zeszłorocznych, tych pozeszłotygodniowych zawodach w Oberstdorfie, gdzie było blisko podium, no to także jakby <coughs> no chciało, każdy z nas chciał, żeby znów było miejsce w topowej dziesiątce, no ale tak niestety tak jest cały czas, że Kubacki, Żyła, no oddają jeden dobry skok, w drugim czegoś brakuje. Tym razem jakby no Paweł Wąsek trochę gorzej skakał, ale no taki już sezon jest w wykonaniu naszych skoczków. Wyobraźcie sobie, że nawet biorąc pod uwagę dyspozycję Niemców, no to w tym momencie najbardziej ucieszeni mogą być uradowani podopieczni Breivika, Widhelca, trener Japonii, czy także Japończyków, czy także szkoleniowiec Słoweńców, bo ci skoczkowie dobrze skaczą. Przegrani dzisiejszego konkursu, no to Pius Paschke, już zawodnik czwarty Pucharu Świata, skoczył tak fatalnie, że machnął tak ręką. Geiger również nie do końca dobrze skakał. Brickner, również Kos, który w sobotę był w topowej dziesiątce, dzisiaj skakał fatalnie, więc to był dla jednych konkurs fenomenalny, dla drugich gorszy. Jestem ciekaw, co ogólnie sądzicie o tej decyzji Tomasza Thurnbichlera, o tym, że Kamil w Sapporo będzie jakby walczył o to, żeby no, skakać na Mistrzostwach Świata. Z drugiej strony tego trener polskiej kadry nie sprecyzował, jakie miejsce Kamil musi zająć, no bo pamiętajmy, Japonia, Sapporo to miejsce, gdzie jednak nie wszyscy wyślą czołowych zawodników. Jakby pojawia się szansa na podium. Pamiętamy, kiedyś Widhölzl tam potrafił zwyciężać, wygrywać ten sezon, kiedy Adam Małysz dominował, wygrywał. Austriacy kiepsko skakali i Höllwarth właśnie z obecnym szkoleniowcem Austrii tam wygrali, zwyciężali, a potem i tak zawodzili w Salt Lake City na Igrzyskach Olimpijskim. Tak wyglądało, no ale to byłoby coś pięknego, gdyby w Sapporo na przykład właśnie Kamil się tam odrodził, może Piotrek skakałby fenomenalnie lub Paweł Wąsek by dobre miejsce skakał. No ja mam nadzieję, że Kamil Stoch tam w Sapporo jakby wyskacze pozycji, znaczy no miejsce w drużynie na Mistrzostwa Świata.
Miejsce w topowej dziesiątce, w topowej piętnastce myślę, że zapewni mu w tej naszej kadrze na ten wielki czempionat w Trondheim miejsce, tym bardziej, że będziemy mogli wystawić 5 zawodników w jednym konkursie. Tak to będzie wyglądało. Wiemy, że trener naszej kadry nie jedzie do Japonii, bo ma problemy z jetlagiem, potem źle się czuje. Trener Topór go zastąpi. Pamiętamy, w zeszłym sezonie też tak wyglądało. Asystent Tomasza Thurnbichlera będzie machał naszym skoczkom. Zobaczymy, czy to przyniesie szczęście, moi drodzy. Teraz tutaj spoglądam na tą klasyfikację Pucharu Narodów. Cały czas Austriacy prowadzą przed reprezentacją Norwegii, Niemcy na trzeciej, Słowenia na czwartej pozycji. My jesteśmy na piątej. Cieszy mnie to, że wyprzedzamy Austriaków o 36 punktów. Jeżeli chodzi o tą klasyfikację Pucharu Świata, sytuacja wygląda tak, że Tschofenig jest na pierwszej pozycji, na drugiej Hoerl, na trzeciej Kraft, a na czwartej Paszke. Jeżeli chodzi o Pawła Wąska, jest on na 13. Pozycji. Trochę jestem rozczarowany po tym weekendzie w Willingen, bo powiem Wam szczerze, że liczyłem na to, że może Paweł Wąsek tutaj wskoczy na podium. Zobaczymy. Pamiętam, że jeden z komentujących u mnie na kanale obstawiał, że tego podium się niedługo doczekamy, że Leipzig, Sapporo to mogą być takie miejsca, gdzie Paweł wskoczy na podium. Na pewno takie miejsce na pudle przed wielkimi mistrzostwami świata w Trondheim to by był taki dodatkowy bodziec dla naszego zawodnika do tego, aby na wielkiej imprezie no, zrobić niespodziankę. Z drugiej strony też taka presja by się pojawiła, choć <clears throat> ona bez względu na to będzie, no bo pamiętajmy o tym, Paweł jest 13. skoczkiem Pucharu Świata, liderem naszej kadry i tak jak właśnie Stoch, Żyła, Kubacki, Zniszczoł, Wolny mogą na tych mistrzostwach skakać z cienia. Nikt od nich, biorąc pod uwagę dyspozycję w obecnym sezonie, nie będzie oczekiwał medali, więc mogą sprawić sensację, więc pewnego rodzaju taka presja odpada. Oni sami mogą na siebie narzucić taki dodatkowy bodziec, a ja wam pokażę. Dobra, sezon mi nie wychodzi, ale na tym czempionacie sprawię niespodziankę. Dyspozycja dnia, skocznia podpasuje, to są skoki. Z drugiej strony na Wąsku, Tschofenigu, Hoerle, Krafcie Forfangu, Sundalu, Laniszku i tych innych zawodnikach z topowej dziesiątki będzie ciążyła presja. Granerud, Kobayashi, pomimo tego, że ostatnio progresują, forma ich idzie do góry, także ten sezon Pucharu Świata dla nich jest stracony, więc nie mają takiej wielkiej presji, jeżeli chodzi o te mistrzostwa, więc mogą atakować z drugiego szeregu. Czasem ma to swoje plusy i minusy, bycie takim zawodnikiem z cienia, a takim murowanym faworytem. Jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Czy faworyci udźwigną presję na Mistrzostwach Świata w Trondheim, czy nie. Podsumowując ogólnie ten weekend ze skokami narciarskimi, cieszy mnie postawa Kota, który w Kontynentalu osiąga dobre wyniki. Także warto docenić postawę Kacpra Juroszka, który w przyszłości będzie tych naszych weteranów zastępował. No i to jest ten czas, żeby robił podobne wyniki regularnie i także wskakiwał na podium w Kontynentalu. Cieszy mnie to, że w Fiskapie Kacper Tomasiak znalazł się na podium, zajął trzecie miejsce, bo on również kiedyś w tej najważniejszej lidze w Pucharze Świata będzie, mam nadzieję, odnosił dobre wyniki i pójdzie drogą Pawła Wąska na dobry początek. Jeżeli chodzi o ten Puchar Świata w Willingen, no to tutaj mnie cieszy, że Dawid Kubacki w dwóch konkursach zapunktował. To był pozytyw tego weekendu. Czekam na Wasze opinie. Jeżeli podobał się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry. Także zachęcam do oglądania moich pozostałych materiałów. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to pewnie w tym tygodniu będzie królował futbol, polska ekstraklasa. Pewnie będą pojawiać się materiały o skokach. Tak będzie wyglądał plan moich transmisji. Może pojawi się koszykówka. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę miłego, udanego weekendu. Do zobaczenia w kolejnym konkursie, odcinku. Hej!